Witam Was w kolejnym odcinku historii w Muzeum Pancernym w Kłaninie. Dziś na ruszt wzięliśmy najmniejszą półgąsienicówkę Wehrmachtu, którą możecie w Kłanińskim Muzeum zobaczyć. To S D K F Z dwa, zwany, a właściwie znany bardziej pod nazwą Kettenkrad. Kettenkrad yy, zaprojektowany jeszcze w latach trzydziestych przez firmę N S U z Neckarsulm jako ciągnik rolniczy, który miał zastąpić zaprzęgi konne w rolnictwie, w przemyśle drzewnym, czyli w lasach, ścinkach. Zaprojektowano motocykl, który również miałby trakcję gąsienicową. Jako że firma N S U, znana oczywiście z produkcji motocykli, bo chociażby słynne N S U O S L, zaprojektowała ten pojazd troszeczkę bazując na motocyklu, czyli korzystając z przedniego zawieszenia dokładnie takiego samego jak w jednośladach. Kettenkrad powstał, właściwie jego koncepcja powstała w latach trzydziestych, ale do produkcji, yy, został wdrożony dopiero w roku tysiąc dziewięćset czterdziestym, a właściwie ostatecznie zatwierdzono projekt tego, yy, pojazdu. Pierwsza seria produkcyjna składała się z około pięciuset sztuk tych pojazdów, no i trafiła już tylko i wyłącznie bezpośrednio do Wehrmachtu. Tak więc na rynek cywilny ostatecznie Kettenkrady, yy, przed wojną, przed drugą wojną światową nie trafiły. Wehrmacht od razu zauważył korzyści płynące z zastosowania trakcji gąsienicowej w motocyklu, a właściwie, e, z uniwersa-, uniwersalności tego pojazdu, gdyż nadawał on się do ciągnięcia a chociażby armat czy, e, transportu jednostek zwiadowczych, bo na Kettenkradzie mógł jechać, e, desant dwóch żołnierzy. Wehrmacht od razu docenił zalety tego pojazdu i już w czterdziestym pierwszym roku pojazdem zainteresowała się również Luftwaffe. Tak więc Kettenkrad zaczął trafiać w coraz większych ilościach do jednostek frontowych. S D K F Z dwa stał się na tyle uniwersalnym i na tyle sprawnym pojazdem, że zamówienia tylko i wyłącznie rosły. W tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim roku ze względu na problemy z produkcją w N S U do produkcji przystąpił również nasz szczeciński Stoewer. Tak więc Kettenkrady produkowano wtedy już w dwóch zakładach. Było to podstawowe N S U w Neckarsulm, jak również szczeciński Stoewer. Do końca wojny wyprodukowano prawie osiem tysięcy pięćset S D K F Z dwa Kettenkrad. Była to jedna z liczniej produkowanych półgąsienicówek, a jednocześnie najmniejsza z nich. Oprócz tego, że Pojazd był bardzo ceniony przez niemieckich żołnierzy, cenili go również alianci. Tak więc szeroko wykorzystywany był również przez żołnierzy amerykańskich, brytyjskich czy nawet radzieckich. Kettenkrad doczekał się również swojej powojennej produkcji, jako że z tych podzespołów, które po wojnie pozostały w Neckarsulm, wyprodukowano około pięćset ciągników, które oczywiście użytkowane były w przemyśle cywilnym, tak jak powiedziałem, drzewnym czy rolniczym. Również te Kettenkrady licencyjnie produkowała francuska Simca i po wojnie we Francji produkowano Kettenkrady z odwróconym biegiem, czyli jadący do tyłu już bez kierownicy, o nazwie ciągników Babolat. Kettenkrad oprócz tego, że był słynny ze swoich oczywiście bardzo wszechstronnych zastosowań w czasie drugiej wojny światowej, gdyż takimi Kettenkradami ciągano nawet samoloty na lotniskach. Zresztą mamy słynne zdjęcia, jak jedne z pierwszych odrzutowców Me dwieście sześćdziesiąt dwa holowane są właśnie przez Kettenkrady. Oprócz tego, że zdobył wtedy sławę, zdobył również bardzo szeroką sławę po wojnie. Tak więc Kettenkrady możemy oglądać we wszelakich produkcjach filmowych okresu, już bym powiedział, współczesnego, gdyż chociażby najsłynniejszy chyba film wojenny ostatnich lat, czyli Szeregowiec Ryan, na jednym z głównych planów ma właśnie Kettenkrada. Kettenkradem poruszają się oczywiście żołnierze amerykańscy w trakcie obrony słynnego mostu. Kettenkrad nie tylko, nie tylko oczywiście słynie ze swoich walorów estetycznych, ponieważ jest bardzo piękny, ma również doskonałe walory jezdne. Ja osobiście uwielbiam tym pojazdem poruszać się chociażby dla przyjemności. Ten pojazd gąsienicowy porusza się z prędkością ponad osiemdziesięciu kilometrów na godzinę, co jest zawrotną prędkością jak na pojazdy półgąsienicowe, a jednocześnie jest na tyle fajny w poruszaniu się, jest na tyle sprawny, doskonale radzi sobie w każdym terenie, również w bardzo głębokim błocie, bo nieraz zdarzało mi się zatopić go prawie do końca gąsienic, a pomimo to Kettenkrad zawsze radził sobie z, z tym wyjazdem. No i ze względu na te walory jezdne spodobał się również gwiazdom hollywoodzkim. Takiego Kettenkra, Kettenkrada zakupił sobie chociażby po filmie, po produkcji filmu Furia słynny Brad Pitt. Tak więc jest wielu e, hollywoodzkich gwiazdorów, bo nie tylko on sobie taki pojazd zakupił, którzy takiego Kettenkrada dzisiaj posiadają. Kettenkrad również ze względu na swą sławę doczekał się e, szerokiej, bym powiedział, popularności pośród kolekcjonerów. Tak więc dzisiaj bardzo wiele z tych pojazdów jest e, poszukiwanych i remontowanych we wszelkiego rodzaju warsztatach hobbystycznych. Wiem, że w Czechach nawet jeden z hobbystów pokusił się o budowę replik wanien tych pojazdów, gdyż te są najtrudniej dostępne, a właściwie najcięższe do zdobycia. Teraz kilka słów o historii naszego egzemplarza. Nasz Kettenkrad, który znajduje się w Muzeum Pancernym w Kłaninie, To pojazd z historią bardzo mocno związaną z regionem pomorskim. Udało mi się go e, wiele lat temu zakupić od pewnego człowieka, który korzystał z niego właściwie jako podbudowa w garażu, jako podłoga w garażu, odwrócony do góry nogami, e, służył jako wzmocnienie podłogi, żeby nie chodzić po klepisku. A dlaczego to się tak skończyło? To się skończyło dlatego, że dziadek wcześniej miał Opla Olimpię i tego Kettenkrada pozyskał sobie z pola boju. Wyciągnął z niego oczywiście to, co potrzebne, czyli silnik już był zdemontowany. Zdemontowano również wszystkie kółka, które służyły do różnego rodzaju taczek. I ciekawostka, rozmawiałem z tym ówczesnym właścicielem, mówi, koła wyprzedały się pierwsze, ponieważ były w różnego rodzaju wózkach na podwórku, a ta wanna została, a że podłączali sobie gaz, to postanowili tą wannę wyrzucić, bo była już niepotrzebna i tak ostatecznie trafiła ta wanna do mnie. My po ponad roku renowacji tego pojazdu przywróciliśmy go do życia, oczywiście zakupując podzespoły takie jak gąsienice, koła, silnik czy różne inne elementy już za granicą naszego kraju. Udało się ten pojazd uzupełnić, uruchomić i dziś sprawny, jeżdżący zdobi kolekcję naszego muzeum. Pojazd pochodził z województwa pomorskiego, tak jak powiedziałem, związany był z Pomorzem, tak więc walczył najprawdopodobniej w szeregach siódmej Dywizji Pancernej i został zniszczony na przedpolach Gdyni. Tak więc taki pojazd pancerny z historią bardzo mocno związaną z Pomorzem, znajdujący się w naszym muzeum, może być przez Was w każdej chwili oglądany.